Przewodniczący Rady, księże proboszczu, Pani Dyrektor, Szanowni Państwo i przede wszystkim drodzy uczniowie Szkoły Podstawowej w Trzebieniu. Muszę powiedzieć, że pięknie to wygląda, ale jak widzieliście na zdjęciach, byłem w Trzebieniu już kilka razy. Pierwszy raz wtedy, że kiedy mi pokazywano, jak ta sala wyglądała. Nie najlepiej wtedy, kiedy rozmawialiśmy z panem wójtem, z panem przewodniczącym i z wieloma jeszcze innymi osobami na temat możliwości pozyskania środków. Później wniosek był nieco pod kreską, ale zawsze mówiłem, żeby nie tracić nadziei, że będzie dobrze i w końcu przyszedł ten moment, że mogłem wykonać telefon do pana wójta i powiedzieć, że jest dobrze, że będziemy podpisywać umowę. Ale wtedy powiedziałem, że też w Trzebieniu. I pamiętam, że tutaj tą umowę podpisywaliśmy w ówczesnych okolicznościach i warunkach. I nie sądziłem, że to tak pięknie będzie wyglądało już po remoncie. Powiem szczerze, że zawsze to jest budujące, kiedy widzi się takie obiekty, które są ważne dane, dla danej społeczności lokalnej, dla tych mniejszych miejscowości. I z satysfakcją zawsze spoglądam wtedy, kiedy środki z budżetu województwa wielkopolskiego, ale też, tak jak w tym przypadku, środki z budżetu Unii Europejskiej, bo też chcę powiedzieć, że Program Rozwoju Obszarów Wiejskich to są środki z Unii Europejskiej dedykowane na obszary wiejskie, że te środki z budżetu województwa i z Unii Europejskiej mają taki wpływ na to, jak zmienia się ta rzeczywistość, również w takich mniejszych miejscowościach jak Trzebień. Widzimy, że to są dobrze wydatkowane środki. Warto o tym też mówić i podkreślić, bo tu w Trzebieniu możemy sobie zadać pytanie, jak ta sala by wyglądała, gdyby nie środki z Unii Europejskiej. Jak wyglądałoby wiele dróg i innych inwestycji, gdyby właśnie nie te środki z Unii Europejskiej. Warto o tym mówić, a też w kontekście, że nie dalej jak wczoraj na terenie gminy Łęka Opatowska w Siemianicach podpisywaliśmy z panem wójtem dwie umowy właśnie na środki z Unii Europejskiej. Jedna na pięć milionów złotych na gospodarkę wodno-ściekową i rozwiązanie części problemów przecież i z kanalizacją, z przepompownią ścieków, ale też, też z modernizacją linii wodociągowych. Myślę, że to też jest godne podkreślenia i też chcę powiedzieć, bo to taka refleksja, że podobnie jak w Trzebieniu, tak samo z tamtym projektem było tak, że był też pod kreską. I pan wójt już może nie do końca stracił nadzieję, ale zaczął tracić nadzieję.
Powiedziałem, że ma cierpliwie czekać. A dzisiaj już jesteśmy po podpisaniu umowy i te środki znów zasilą znacząco budżet gminy i pozwolą rozwiązać kolejne problemy, z którymi borykają się mieszkańcy. Mówię o tym, bo tak jak już rozpocząłem, to jest duża satysfakcja, kiedy można przyjechać tutaj do Państwa i zobaczyć, jak się rozwijacie, jak zmienia się gmina i jak się w związku z tym też uśmiechacie, bo widzicie, że to, co robicie, ma sens. Ja też widzę sens tego, co robię, wtedy, kiedy wyjeżdżam z Poznania, gdzie pracuję, ale jestem z południowej Wielkopolski, więc jestem związany z tym terenem od wielu, wielu lat. Kiedy przyjeżdżam w teren, to jestem, to, to później sobie ładuję akumulatory w ten sposób, kiedy widzę, w jaki piękny sposób się rozwijacie. Także gratuluję, cieszę się, że te środki, to pół miliona złotych w sposób znaczący wpłynęły na to, że ta sala tak wygląda, że zostało dobudowana, że została dobudowana część dla Ochotniczej, dla Ochotniczej Straży Pożarnej. To też było potrzebne. A też jeżeli jeszcze ta sala służy dla miejscowej społeczności, dla społeczności szkolnej, to tym bardziej cieszy. Chciałem pogratulować Wam przede wszystkim wspaniałego występu. Wiele ciekawych wątków tam żeście poruszyli, ale myślę, że to, co jest najważniejsze, to ta wspólna integracja i to, że potraficie cieszyć się i z tych większych, z tych mniejszych rzeczy. To jest większe zadanie inwestycyjne, ale tutaj Pani wymieniała również te dotacje związane z konkursem Pięknieje Wielkopolska Wieś, Wielkopolską Odnową Wsi, a więc tym placem, który powstał tutaj obok, ale również z konkursem Odnowa Wsi Szansą dla Aktywnych Sołectw, tym dotacyjnym i wiele jeszcze innych. Już nie będę mówił o drodze przez Biadaszki, popularnej w całym kraju, ale my po stronie wielkopolskiej zrobiliśmy to, co do nas należało. I też mam satysfakcję, że się udało. Przepraszam, tak wielowątkowo, ale myślę, że z racji tego, że jesteśmy na ważnym podsumowaniu inwestycji w Trzebieniu, to pozwoliłem sobie również na te elementy. Także gratuluję dzieciom, młodzieży, nauczycielom, bo to też taki trud. Tak widzę, że jeszcze tutaj pani taka spięta, ale już jest wszystko dobrze. Proszę się nie denerwować. Wszystko wyszło na szóstkę. Myślę, że pani dyrektor to też potwierdzi. I pan wójt, który jest związany z tą szkołą. Przecież i tak jak siedzieliśmy, to zastanawiał się, dlaczego tak dużo wątków związanych jest z wychowaniem fizycznym. No ale to myślę, że wszyscy wiemy, dlaczego tak dużo wątków. Szanowni Państwo, gratuluję, cieszę się, że mogę z Państwem tutaj być, że mogę uczestniczyć w tym otwarciu tej sali. No i życzę, żeby ona tętniła życiem, bo myślę, że to jest najważniejsze. Nie po to przeznaczamy pieniądze, żeby ten obiekt tylko stał, ale skoro tak wypiękniał, to ma służyć mieszkańcom. I myślę, że tak będzie. Niech służy, niech e, służy do różnych przedsięwzięć i niech po prostu integruje mieszkańców. Jeszcze raz dziękuję za tę możliwość spotkania, gratuluję. Chciałem również na ręce pana wójta przekazać takie gratulacje, które mam przygotowane za to, że i na ręce pana wójta i pana przewodniczącego, za to, że tę inwestycję zrealizowali. Nie wiem, co z nimi zrobi pan wójt, bo na tych pięknych białych ścianach to tak nie wiem, czy wypada to zawieszać, żeby nie popsuć, tak jak tutaj było w tej scence, no, że nowa sala, dlaczego tu ma być W F? Ale może tak źle nie będzie. Przepraszam, to taka refleksja jeszcze w nawiązaniu do jednej z tych scenek w wykonaniu młodzieży. Serdecznie gratuluję, dziękuję bardzo.